Prosimy o wstępny naciąg.
No jak to? No kurwa leciałeś, jakby się stało, to by się nic nie stało. Nie, to jakoś uderzyło się, nie wiem, po prostu jak zaczepiłeś, to po prostu nie. To jest bardzo cienka rureczka na dole, tak.
O, coś się wygrzewa.
Jazda, jazda, jazda.
Jazda, jazda, jazda.
Ciągaj, ciągaj, ciągnij, ciągnij. Puść taśmy! Puść taśmy!
Puść taśmy, puść taśmy.
Zahamuj.
Nie, dohamuję go trochę.
Dohamuj lekko, obieg zaraz ciągnij lekko.
Ale powiedz, kur.
Pilot w powietrzu.
Niech mocniej go pociągnął trochę.
Dociągnij go trochę.
No trochę waży, nie?
Tak.
Coś się wygrzewa, wygrzewa.
Lewa, lewa, lewa. Lewa, więcej lewej, jeszcze lewej.
Łapy do góry.
Nie, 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 nie. Jeszcze lewą do idzie chujowo.
No i wyprostował.
Powiedz mu, że jak patrzy na samo, jak patrzy na wprost przed siebie, to ma widzieć samochód.
Leć tak, że jak patrzysz przed siebie, to żebyś widział samochód.
I co tam na zdjęciu było?
Co on tam kombinuje, ty, z tymi nogami?
Coś tam było, suwa się.
Co?
Suwa się w uprzód. Ale nie, generalnie Marian wcześniej skończył holowanie, więc nie było za, za dużej wysokości.
Co jest?
No, no, no. Jeden taki piers dłuższy, który można było troszeczkę przekręcić, ale to Aluś, masz tu fajkę?
Tomek, zobacz.
Zakręcie.
Co?
Masz fajkę, to daj zapalkę.
Zobacz mu to radio.
No ustaw się.
Chyba będzie helikopter wlatał.
Ja nadaję do niego, to czuję. Ja tak normalnie słyszę.
Na trzystu metrach. No to masz, jak na innej częstotliwości nadaje się, na innej odbiera.
No ale oni rozumiesz, grzebem tutaj, a on drugi trzeci, a ja kurwa buty.
Prawej trochę, prawej dołóż. Zobacz, jak uciekasz, dołóż prawej.
No instrukcję se tu.
Mam już tak stary, jeszcze nie przeczytałem tylko z
Jeszcze prawej, dołóż prawej.
Sobie to skończyłem przy nim tylko
Leć tam, gdzie jest samochód.
Michał mi daje.
Prawej, jeszcze prawej.
Jeszcze prawej. Koniec holu. Koniec holu, cofnij się i kręć od razu do
Zobacz. Ten plusik masz włączony, nie? No to jest właśnie to jest właśnie to.
No właśnie, ten, a, a ten, a, a ja tego nie było.
Nadajesz, nadajesz na zero dwadzieścia, odbierasz na zero dwadzieścia pięć, a nadajesz na sześćset dwadzieścia pięć.
Tak.
Ale już nie odbierasz sześćset dwadzieścia pięć też, tak?
Nie, nie, nie.
Dlatego mówiłem, że ten plusik jest.
Dwóch nie możesz odbierać.
A ty nie masz tego plusika, to dobrze mówię, że coś jest nie tak.
No teraz i teraz będzie dobrze.
A co to jest?
Już jest dobrze.
Widzisz? Raz, że jest shift jest wyłączony.
Już jest... Teraz jest dobrze. No zaraz sprawdzimy.
Patrzcie, co robi, a nie później będziesz się pytał.
Łatwo tak powiedzieć, jak on szybko przekręca. To jest ten komputer.
Krzysiek, spadaj z ekranu.
Co?
Ruch niesamowity tutaj jest, powiem.
Oboje jesteśmy kurwa cymbałem. Wszystko. Mamy instrukcję, a ja mi się nie wiem.
No ja też mam instrukcję.
R T P, to jest. R T P plus masz, widzisz?
No.
Zawisa trochę jeszcze, niech się tam odleci trochę na dół.
Musi być C.
Jest, działa, działa. No, powiedz teraz coś.
No dobra, zakręcaj pod wiatr.
No, to działa no po prostu.
No działa.
Musisz.
Zakręcaj jeszcze, zakręcaj, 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 bo druty są, zakręcaj.
Piwo?
<laughs> Co ty?
Teraz jest wiatr.
Przechyl się, przechyl się jeszcze, dociągnij to sterówkę.
To standard jest, to jest amerykańska wersja, więc jest ustawione na ich przemienniki.
Gdzie teraz to jest kierunek?
Ja tylko z jednego powodu się cieszę.
Kierunek, tak wygląda.
Bo to jest, rozumiesz, bardzo skomplikowane lata.
Bardzo ładnie i w tym kierunku, dobra, jeszcze w lewo, w lewo, w lewo, jeszcze lewej trochę.
To jest bardzo skomplikowane, to ma dużo funkcji. Znaczy, że to nie jest jakiś ma Majką, kurwa, <laughs> zwykły M H
Lewej, lewej, lewej.
Nie,
czterysta trzydzieści
I tak no.
nie, nie,
dwa.
Nie ląduje tak.
nie, to jest, to jest dobre radio.
W lewej jeszcze troszeczkę.
Chyba, wydaje mi się, że to jest najlepsze dla paralotniarzy. To jest, no jest powiedzmy cena, ja jestem na jakimś rozsądnym poziomie i
No i już. Podwozie i już. No i dobra.
Powolutku zaciągaj, zaciągaj, bardzo ładnie, odwróć się i zgaś.
jakość jest, jest dobra tego.
Łepek mi sprzedał to tym etui, gruchę.
No i dobra.